Rosja grozi Stanom Zjednoczonym. Czegoś takiego jeszcze nie było. Jest akt oskarżenia przeciwko warszawskiemu urzędnikowi. Czy ma to związek z Trzaskowskim? Następnie obejrzymy sobie fragment ekscytującego duo Dorota Wysocka-Schnepf i Roman Giertych. A na koniec standardowo ciekawostka dnia. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, bez przynudzania, lećmy od razu z pierwszym tematem.
Well, it appears that U S President Trump is no longer ruling out allowing Ukraine to acquire American-made Tomahawk missiles.
Rosja zareaguje ostro, jeśli Stany Zjednoczone dostarczą na Ukrainę rakiety Tomahawk, ostrzegł szef Komisji Obrony Dumy Państwowej Andriej Kartapołow. Jak podaje agencja R I A Nowosti, Kartapołow, który do dwa tysiące dwunastego roku był wiceministrem obrony Rosji, zapewnił, że odpowiedź będzie zróżnicowana i przemyślana. Kartapołow wyraził przekonanie, że tomahawki nie zmienią sytuacji na polu walki, ponieważ zostanie przekazanych tylko kilka, najwyżej kilkadziesiąt sztuk. Dodał, że Rosja dobrze zna te rakiety i wie, jak je zestrzelić, mając doświadczenie z Syrii. Zaznaczył, że problemy będą mieć ci, którzy je dostarczą i będą ich używać. Wiceminister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Riabkow zaapelował do Waszyngtonu o trzeźwą ocenę sytuacji, jaką stworzy dostarczenie rakiet Tomahawk na Ukrainę. Według niego byłby to poważny krok w kierunku eskalacji. Prezydent U S A Donald Trump powiedział, że podjął już decyzję w sprawie przekazania pocisków manewrujących Tomahawk na Ukrainę. Jednocześnie zaznaczył, że musi jeszcze dowiedzieć się kilku rzeczy w sprawie ich wykorzystania. O dostarczenie Tomahawków poprosił prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski na spotkaniu z Trumpem dwudziestego trzeciego września w Nowym Jorku.
Kyiv believes the missiles could be a game changer as they would give it the ability to inflict huge damage on Russia. The Kremlin has warned Tomahawks would destroy relations with Washington.
Obietnice pokoju Donalda Trumpa, który zapewniał, że zakończy konflikt, zyskały na wiarygodności po rozmowiach na Alasce, gdzie na chwilę naprawdę wydawało się, że konflikt zbliża się do końca, no ale szybko okazało się, że były to złudzenia. Ostatnie doniesienia i wydarzenia, zamiast zbliżać nas do stołu, w którym mogliby zasiąść i cokolwiek ponegocjować, zdają się pchać nas ku eskalacji wojny. Rośnie temperatura sporu, a groźby przekraczania kolejnych czerwonych linii stają się niemal codziennością. Rosja już w przeszłości groziła, że użycie zachodniej broni dalekiego zasięgu na swoim terytorium potraktuje de facto jako wypowiedzenie jej wojny, no a na razie wygląda na to, jakby zarówno Trump, jak i Putin dążyli do eskalacji konfliktu, a nie do jego zakończenia. Nie można jednak wykluczyć, że obserwujemy jakąś cyniczną, taktyczną e, negocjację. No, zarówno Moskwa, jak i Waszyngton być może tylko podbijają stawkę, odsłaniając swoje karty eskalacyjnie aby potem móc twardo negocjować z pozycji siły. To jest gra, której stawką jest przyszły porządek globalny i strefy wpływów. Niestety dla Ukraińców ich kraj już dawno stracił jakąkolwiek decyzyjność w sprawie swojego własnego losu i stał się pionkiem używanym przez Rosję i U S A do osiągania własnych, szerszych celów, co jest paradoksalne, to w Polsce oni obchodzą swoje święto niepodległości, tylko że oni nawet nie mogą o sobie decydować. Od dwa tysiące czternastego roku, chociaż właściwie stało się to już dużo wcześniej, Ukraina nie jest w pełni niepodległym państwem. Dla Stanów Zjednoczonych stanowi bufor strategiczny i potencjalny rynek zbytu, a dla Rosji kluczową strefę bezpieczeństwa i wpływów. Tymczasem w centrum tej rozgrywki najczęściej na cmentarzach zwykli ludzie płacą najwyższą cenę za cudze interesy i rywalizację, a to jest najbardziej bolesny i najtrudniejszy do przyjęcia aspekt tego konfliktu. To oni, a nie Zełenski, Trump czy Putin, często wbrew własnej woli siedzą w okopach. Ostatecznie, gdy wszystko się skończy, a politycy podadzą sobie dłonie nad nowym porządkiem świata, to nie oni będą musieli odbudowywać zgliszcza i żyć z pamięcią o stracie. Ten ciężar, jak zawsze w historii, spadnie na barki zwykłych ludzi, których jedyną winą było to, że znaleźli się w złym miejscu i w złym czasie.
Wracamy do, do historii Tomasza L., który jakiś czas temu został aresztowany. Teraz wiemy o nim troszeczkę więcej.
Pracownik Warszawskiego Urzędu Miasta Tomasz L. usłyszał zarzuty szpiegostwa i przekroczenia uprawnień. Prokuratura oskarżyła go o przekazywanie rosyjskiemu wywiadowi informacji, które mogłyby zaszkodzić Polsce. Mężczyzna miał dostęp do miejskich archiwów w latach od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Akt oskarżenia wpłynął do Sądu Okręgowego w Warszawie jedenastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Prokurator z Mazowieckiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej zarzuciła Tomaszowi L. działalność na rzecz rosyjskiego wywiadu cywilnego oraz przekazywanie temu wywiadowi informacji, które mogły wyrządzić szkodę Rzeczypospolitej Polskiej. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego poinformowała, że w wyniku długotrwałego postępowania przygotowawczego zebrano obszerny materiał dowodowy. Wynika z niego, że Tomasz L., będąc pracownikiem Wydziału Archiwalnego Ksiąg Stanu Cywilnego Urzędu M T K S T Warszawy i posiadając dostęp do jego zbiorów oraz systemów, pozyskiwał służbową dokumentację i materiały, które przekazywał rosyjskiej służbie wywiadowczej. Tomasz L. miał współpracować z rosyjskimi służbami w okresie od dwa tysiące siedemnastego roku do siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy został zatrzymany przez A B W pod zarzutem szpiegostwa.
Czytam na stronie T V N dwadzieścia cztery tak, że zatrzymany pod zarzutem szpiegostwa na rzecz Rosji Tomasz L. był w przeszłości członkiem Komisji Likwidacyjnej Wojskowych Służb Informacyjnych.
Prokuratura coraz bardziej wnikliwie przygląda się warszawskiemu ratuszowi i zdecydowanie nie jest to dobrą wiadomością dla Trzaskowskiego. Pomijając już fakt, że sama sprawa zatrzymania potencjalnego rosyjskiego szpiega w stołecznym urzędzie akurat jest medialnym skandalem, zmusza to również prokuraturę do głębszego zbadania spraw finansowych i ogólnej działalności całej instytucji, co rzadko kończy się dobrze. Zgodnie z polskim prawem Trzaskowski mógłby zostać pociągnięty do odpowiedzialności karnej, gdyby udowodniono mu świadome zaniedbanie w kontekście działań szpiega. Na razie śledztwo Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Prokuratury Krajowej skupia się wyłącznie na tym Tomaszu L. i nie ma wzmianek o jego rozszerzeniu na kierownictwo urzędu. Jednak w końcu pojawią się pytania, dlaczego szpieg mógł działać przez pięć lat w ratuszu, posiadając dostęp do wszystkich informacji i nikt w żaden sposób na to nie zareagował. Sama Rada Miasta Warszawy lub wojewoda mazowiecki mogliby wszcząć postępowanie dyscyplinarne za niedopełnienie obowiązków w nadzorze nad archiwami. Mogłoby to się skończyć upomnieniem czy nawet odwołaniem, ale jeszcze nie więzieniem. Tylko już w przeszłości domagano się w takich postępowaniach względem Trzaskowskiego, a teraz pojawia się kolejny dowód, by coś takiego e, zrobić. Tylko pamiętajmy, że nad Trzaskowskim no, są te ciemne chmury dotyczące finansowania jego kampanii. I to może być taki kolejny krok w tym, żeby zaprzepaścić jego medialną karierę, żeby faktycznie pokazać, że no coś z tym Trzaskowskim jest nie tak, a w tamtym przypadku, gdyby to udowodniono, no to tam już mogłaby być kara więzienia. Z drugiej strony trzeba też pamiętać, że jak pokazała sprawa Nowaka, prokuratura działa z pobłażliwością w stosunku dla osób powiązanych z Donaldem Tuskiem, no ale raczej nie dla jego konkurencji, nie? A Trzaskowski zdaje się mieć takie ambicje. No władza ma to do siebie, że prędzej czy później się zmienia. Tradycją stało się już zarówno to, że Prawo i Sprawiedliwość, jak i Platforma Obywatelska obiecują rozliczenia swoich poprzedników, z których zazwyczaj niewiele wynika. No aczkolwiek Trzaskowski, który już dwa razy przegrał wybory prezydenckie, nie ma przed sobą wielkiej politycznej przyszłości i za parę lat może stać się idealnym kozłem ofiarnym.
Jeszcze słowo o byłym ministrze edukacji Przemysławie Czarnku. Pan słyszał jego słowa na temat psów na łańcuchu.
Tak, no więc jak tak sobie pomyślałem, panie redaktor, patrząc na agresję pana Przemysława Czarnka, że ja mam takiego dużego psa, o, Howowarta, ale nie, nigdy go nie trzymałem, jej nie trzymałem na łańcuchu. Jak tak patrzę, to do ochrony terenu może nawet Czarnek byłby lepszy, gdyby go tak na łańcuchu yy, trochę przytrzymać. Po, po, posiedziałby sobie dwa dni, posiedziałby sobie dwa dni na takim łańcuchu, to by może zmienił zdanie, no tak myślę.
To, to chyba za daleko, trochę za daleko chyba, panie mecenasie. No, rozumiem ironię.
Dalibyśmy wodę.
Roman Giertych i Dorota Wysocka-Schnepf to jest jeden wielki paradoks. Na logikę żadna z tych osób nie powinna pełnić zajmowanego przez siebie stanowiska. Roman Giertych jako założyciel Młodzieży Wszechpolskiej jest znienawidzony zarówno przez prawą, jak i lewą stronę sceny politycznej z wyłączeniem jego fanatyków z Silnych Razem. Pani Wysocka-Schnepf również jest znana mm, z niezbyt dobrego wizerunku publicznego. Oboje jednak znajdują się na pozycjach, które sprawiają, że mogą bez problemu ignorować opinię ogółu. Giertych nie potrzebuje wielkiego poparcia społecznego, by wciąż zasiadać w Sejmie. Dzięki bliskim kontaktom z Donaldem Tuskiem i znanemu nazwisko, nazwisku ma z góry zapewnione pierwsze miejsca na listach w odpowiednich okręgach, co zresztą pokazały już słynne taśmy Republiki. Pani Dorota również nie musi się przejmować, czy jej programy w T V P przyciągają widzów i są w jakimkolwiek stopniu rentowne, ponieważ cała telewizja, jak i e, cały ten twór medialny jest utrzymywany z naszych pieniędzy, z pieniędzy podatników. Jak więc widać, nie trzeba być w żadnym stopniu specjalnie wybitnym, by osiągnąć sukces. Nie trzeba wcale ciężko pracować, myśleć nieszablonowo czy być innowacyjnym. Przekonanie, że ciężka praca zapewni sukces, to mit. Wystarczy lojalność wobec odpowiednich ludzi.
Na trop grupy wpadliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy okazało się, że do składanych w urzędach wojewódzkich wniosków załączane są dokumenty poświadczające status studenta, wydane przez uczelnie, które nie posiadają akredytacji, tak zwanych uprawnień do kształcenia cudzoziemców. Szybko ustaliliśmy, że każda z tych uczelni zarządzana jest przez jedną i tą samą osobę. Jak ustalono, takich dokumentów, czyli zaświadczeń poświadczających status studenta, na podstawie których później ci cudzoziemcy mogli występować o tytuły pobytowe czy wizy uprawniające do wjazdu i pobytu do Polski, wydano ponad tysiąc. W toku czynności służbowych dokonano dynamicznego zatrzymania organizatora grupy, a także pośredników dostarczających dane, odbierających dokumenty. Organizator został tymczasowo aresztowany na trzy miesiące, natomiast pośrednicy usłyszeli zarzuty organizowania nielegalnego przekroczenia granicy, a także legalizowania pobytu cudzoziemców na terytorium Polski. Sprawa ma charakter rozwojowy i nie wykluczamy kolejnych zatrzymań w przyszłości.
Istniejąca tylko w teorii uczelnia wyższa istniała tylko po to, by wydawać papiery Ukraińcom, Azjatom, ludziom z Afryki. Generalnie wszyscy mogli zostać studentami, byle tylko otrzymać fikcyjny dyplom, który w przyszłości mógł pomóc w otrzymaniu na przykład obywatelstwa. Takie historie pewnie bardziej kojarzą nam się z Ukrainą niż z Polską, ale korupcja u nas też kwitnie, tylko mniej rzuca się w oczy. Nielegalna imigracja nie jest tylko problematycznym zjawiskiem, to jest po prostu biznes. Wielu korporacjom jest po prostu łatwiej sprowadzić taniego pracownika z Azji, któremu można płacić grosze i w razie czego zagrozić deportacją, niż zatrudniać legalnie Polaków.
Jednak to tylko jedna strona medalu, ponieważ kolejną branżą, która na tym wszystkim zarabia miliony, są tak zwane firmy legalizacyjne, które często reklamują się za granicą, obiecując lepsze życie w Europie i za opłatą różnymi sposobami legalizują przebywających imigrantów. Biznes kwitnie, a kto na tym wszystkim traci? No wy, my, obywatele. Ponosimy ostateczny koszt tego procederu. Tracimy na wielu płaszczyznach, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Nie tylko przez to, że ulice robią się coraz mniej bezpieczne, tracimy, gdy rynek pracy jest psuty przez nieuczciwą, nielegalną konkurencję.